Witajcie ponownie w pięknej Małopolsce. 5G. Zapewne nieraz spotkaliście się z tym skrótem. W mediach masowych czy społecznościowych już nie sposób się z nim nie zetknąć. Ale czy przeciętny Polak wie, co się za tym kryje? Jakie ma z tego korzyści? Czy jest to bezpieczne i w ogóle nam do życia potrzebne? Sprawdzimy to dzisiaj, pytając o szczegóły mieszkańców Małopolski. Zapraszam. Czy korzystasz w ogóle z internetu?
No, oczywiście korzystam.
Oczywiście, że tak.
Tak, oczywiście.
Korzystamy na bieżąco, codziennie.
Oczywiście, każdego dnia.
A jeżeli chodzi o internet i o pojęcie 5G, to coś słyszeliście? Co to jest w ogóle to 5G?
No, słyszeliśmy, że to jest taki ultra szybki internet, tak. Niektórzy się go boją, niektórzy nie. No ja akurat się nie boję, jeżeli o mnie chodzi.
5G to jest nowa generacja komunikacji bezprzewodowej. 5G to jest nowa technologia, która już na dobre zagościła w naszych telefonach, w naszych domach, ale również coraz bardziej będzie obecna w całej masie urządzeń, które są na ulicy, są w samochodach, ale również są w naszych domach.
Czy czytacie jakieś korzyści z wprowadzenia tej sieci? A jeżeli tak, to jakie?
Ja myślę, że tak, szybkość, jakość połączenia, możliwości przesyłania dużych plików i połączenia z serwerem.
Ja mogę powiedzieć, że czerpię z niej ogromne korzyści, jako iż pracuję w przemyśle IoT.
Wow.
Tak więc sieć 5G akurat pomaga w tym przemyśle 4.0, dzięki czemu możemy przesyłać szybciej nasze informacje.
No ja jestem dużym fanem 5G, dzięki temu, że będzie dużo nadajników 5G, no bo to są krótkie fale, więc krótki zasięg, no to może się rozwinąć IoT, czyli Internet of Things, to znaczy więcej rzeczy będzie bezpośrednio podłączonych do internetu, dzięki czemu ułatwią nam wszystkim życie.
Technologia 5G powstała z rozwoju technologii, z tego co z poprzednich, wcześniejszych generacji komunikacji mobilnej, ale również powstała jako odpowiedź na zapotrzebowanie naszych klientów, na zapotrzebowanie nowych tak zwanych use case'ów, nowych usług, nowych serwisów. Powodem powstawania 5G również były nasze ambicje, gdzie chcemy za chwilę być, jak chcemy, żeby to nasze życie wyglądało. I dzięki temu właśnie 5G jest właśnie w tym momencie wdrażane po to, żeby nam ułatwić życie, żeby doprowadzić do poprawy jego jakości, ale również do tego, żeby dostarczyć nam całą masę nowych usług.
Czy można się obawiać 5G?
Tak, jest część ludzi, jest grupa ludzi, która uważa, że 5G to jest jakieś zło albo coś, co nam wypali mózg generalnie, ale ja do tej grupy na razie nie należę jeszcze.
No ja słyszałam różne już nawet teorie spiskowe na ten temat. No, jako że się na tym kompletnie nie znam, to nie wiem, czy naprawdę jest się czego obawiać, czy nie.
Należy być ostrożnym, jak zawsze z każdą nową technologią. I często to też się okazuje, że okej, w sumie spoko, jednak to nie jest w żaden sposób groźne, ale ostrożności moim zdaniem też nigdy za wiele.
Technologia 5G, która jest w tej chwili rozwijana na całym świecie, jest kolejną edycją telefonii komórkowej i zarówno z pierwszą generacją, drugą, z trzecią, z czwartą Były związane różne obawy, które wynikają z dużego niezrozumienia, czym jest telefonia komórkowa. Te mity najczęściej związane są z podejrzeniem, że pole elektromagnetyczne powoduje choroby. Taką chorobą, którą najczęściej się przywołuje, związaną z technologią 5G, czy w ogóle z technologiami sieci komórkowych, jest powstawanie chorób nowotworowych mózgu. Te rzeczy zostały już mocno przebadane. Nie ma czego się obawiać, dlatego że te badania, które prowadzone były na całym świecie przez 10 ostatnich lat, nie doprowadziły do żadnej konkluzji tego typu, że pole elektromagnetyczne od telefonii komórkowej szkodzi. Innym takim niepokojem, który jest rozsiewany przy okazji telefonii komórkowej, jest to, że mózg się grzeje. Udowodniliśmy, że jeżeli się grzeje, to grzeje się tylko od tego, że przykładamy do ucha jakiś materiał, który zakłóca obieg czynnika chłodzącego, tak, jakim jest powietrze. Podobnie jak nie ma groźby, że telefon komórkowy, a szczególnie rozmowa przez telefon komórkowy podczas burzy ściąga wyładowania atmosferyczne. Jest to nieprawda, jest to nieprawda, jest to kolejny mit.
Hubrom jest inkubatorem technologicznym grupy Deutsche Telekom. Łączymy świat startupów, innowacyjnych firm z grupą Deutsche Telekom, dużą korporacją, która przynosi najnowocześniejsze technologie łączności. Mamy swoje innowacyjne kampusy w dwóch bardzo ważnych miejscach w Europie na mapie innowacji. Jeden jest w Berlinie, a drugi w Krakowie. I to właśnie w stolicy Małopolski zaangażowaliśmy się w konsorcjum Hub for Industry razem z fantastycznymi partnerami, w tym Krakowskim Parkiem Technologicznym, firmą Astor. Tworzymy miejsce rozwoju technologii sieciowych, rozwoju technologii przemysłowych.
Sieć 5G, którą wspólnie z T-Mobile Polska pilotażowo budujemy w Krakowie, jest bardzo ważnym wydarzeniem, zarówno dla nas, bo to jest nasze pierwsze wdrożenie, ale jest to bardzo ważne wydarzenie dla budowy sieci 5G w Polsce w ogóle. Oto powstaje sieć, którą stworzyli polscy inżynierowie. I w ogóle model Open RAN to ogromna szansa dla nowych graczy, dla nowych firm, dla firm takich jak IS Wireless.
Oprócz pracy nad samą technologią 5G, która z jednej strony jest przełomowa, a z drugiej strony kluczowa i niezbędna do transformacji cyfrowej przedsiębiorstw, przynosimy też use case'y, rozwiązania firm trzecich, startupów, które wykorzystują tą przełomową łączność i to jest kluczowe, żeby pokazać, w jaki sposób firmy przemysłowe, które właśnie w Małopolsce często mają swoje siedziby, mają swoje fabryki, będą mogły wykorzystać w praktyce. Będą mogły implementować rozwiązania, które my tutaj testujemy w Hub for Industry w swoich zakładach przemysłowych.
Udział sieci budowanych w modelu Open RAN ciągle rośnie. Szacuje się, że w ciągu najbliższych 5 lat ten udział to będzie już 10%, a tych firm, które dostarczają takie rozwiązania, wciąż jest niewiele. Dlatego jesteśmy dumni, że nasi inżynierowie stworzyli takie rozwiązanie. Jesteśmy dumni, że ono będzie działało w Krakowie, że będziemy je testować w Krakowie. Jesteśmy dumni, że klienci z całego świata również chcą tego używać.
Jak ta sieć będzie dostępna, sieć 5G, to czy będziecie z niej aktywnie korzystać?
Jeżeli tylko będzie działała łączność tak ogólnodostępna, to myślę, że tak. No.
Jak najbardziej.
Oczywiście tak.
Myślę, że tak.
Czy wiecie już nieco więcej o sieci 5G? Ja czuję się dobrze poinformowany i mam nadzieję, że wy również. Warto pamiętać, że Polacy nie gęsi i swoje 5G mają. I to gdzie? W Małopolsce właśnie. Dlatego trzymajmy kciuki za małopolskich innowatorów i rozwój tego pomysłu. I wy się trzymajcie. Cześć!